Witajcie kochani na dzisiejszej następnej lekcji. Dzisiaj zrobimy czytanie metodą ślizgową. Pokażę Wam, jak ślizgać się po sylabach, żeby właściwie czytać, żeby wykorzystywać narząd uszu naszych. Popatrzcie tutaj na te litery, które tworzą pewne sylaby. Pokażę Wam, jak czytać głośno, zawsze śpiewająco. K, O, Ko, jaj. Czytajcie ze mną. Jaj. Tu P, A, pa. K, A, K. Tu S, R. Ser. Usłyszeliście ser. A tu N, A, N. Nan, oczywiście. A tu, co tutaj jest napisane? B, A, ba. A tu P, I, pił, pił. Hmm, hmm, hmm. Tu O. A tu S, A. O, S, A. Osa. Osa. To może teraz spróbujemy podokładać do tych pokazanych zdjęć. Tu jest napisane osa, czyli osa. No to już wiadomo, że to będzie to. Tu mamy jegomościa. Ryak. Rak. Co mamy tu jeszcze? Tu ser. Ser, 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 ser. Gdzie jest ser? No proszę, tu jest ser. Mamy jeszcze tutaj sylaby, które... O, tu są jajko. Tu jest jajko. W takim razie szukamy jaj i teraz ko albo jajka. Jajko. No i super. Jajko. Tu mamy piłkę, czyli p, i, u, pił, Pił. K. Gdzie mamy K? K, A, K. Pił, K. Piłka. Co nam jeszcze zostało? O, gitara, moja ukochana gitara. Na G. Gdzie tu są? O, gi, ta, ra, ra. Gitara. I w ten sposób, ślizgając się po sylabach, możecie układać sobie wyrazy w domu. Do zobaczenia! Pa!